No dobra, to muszę sobie jakoś sama poradzić.
Kurwa, no i będzie pieszo szła z tym dźwiękiem
Hej, czemu idziesz sama tą drogą?
Oj, chuj.
Akurat się tam wybieram, podwiozę cię, chodź.
Okej, myśli, Boże, jestem nienormalna, na co ja się godzę.
Ale do Audi to można wsiąść. Nie?
No.
Takie Audi też bym wsiadła.
Powiem tak, jakbym miała takie za darmo, to bym wsiadła, ale wolałabym do BM-ki albo do Mercedesa.
Jeszcze raz dziękuję.
Nie ma za co, młoda.
Oj, to jaki przystojny.
Czemu ona z nim idzie?
A kto to jest w ogóle?
Moja siostra.
O, chcę ją poznać.
Myra, chodź tutaj.
Skąd go znasz?
To mój brat. Co chcesz?
No nieźle, żeby taka piękna kobietę zostawić.
Suzy chciała cię poznać, a ty, Zawier, zamknij się i idź stąd.
Zawier, w sensie Xavier. To jest.
Jezu, o co ci chodzi? Zostawiłeś mnie, a ja nie wiedziałam, gdzie iść.
To mogłaś iść pieszo, a nie z nim.
Odczep się od niego.
Dobra, zluzuj, idę już, pasłotka, do później.
Papa.
Nie zadawaj się z nim.
To fakt, uważaj na niego, potrafi być niebezpieczny.
Dobra, będę uważać.
Uuu, bad boy.
Dobra, Myra, chodź na lekcję.
Ja też już idę, widzimy się potem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, klaso. Poznajcie nową uczennicę Mair.
Myra.
Chodź, Myra.
Nie.
Wsiadaj i mnie nie wkurwiaj.
Jezu, dobra.
Ale negocjacje, ty!
Chodź do domu.
O, wróciliście już.
No tak.
Słuchajcie, muszę wyjechać w delegację, a Rafaela jedzie ze mną. Przekażcie Tomowi. Pamiętacie, nie chcę tu żadnych imprez.
Jezu, serio.
No zobaczymy.
To do zobaczenia.
Myra, żadnych chłopaków, pamiętaj.
Mhm.
Zara będzie zawier na chacie.
Ach, rodzice klasik.
Do siebie.
Klasik, rodzice zawsze wyjeżdżają na delegację jak coś.
No poczekaj, chcę z tobą pogadać.
<gasps> O, oni chcą pogadać, ona mu powie, on jej powie, że ona mu się podoba.
No.